No, bardzo sympatyczne. Sama wystawa zresztą jest ciekawa, uważam, niezwykle. Jest to malarstwo na jedwabiu i będzie w bardzo nietypowym miejscu prezentowana, bo na klatce trójkątnej schodowej, na tych wielkich naszych szybach, które stają się przez to witrażami. Bardzo, bardzo ciekawie to wygląda i myślę, że spodoba się. I na dwóch salach muzeum, na tych górnych, najwyższych, czyli na tym poziomie, gdzie jesteśmy teraz i na poziomie wyżej, bardzo duża wystawa o zbiorach muzealnych, to znaczy o tym, co my w ogóle gromadzimy i co przez te 30 lat do muzeum przyszło. Oczywiście nie wszystkich, tylko jakimś wyborze. Jednocześnie chcemy również pokazać swoich ofiarodawców i instytucje, które z nami współpracują, po prostu prezentując, co od nich dostaliśmy.
Fantastycznie. Pani dyrektor, proszę jeszcze się przedstawić.
Dagmara Płaza-Opacka, jestem dyrektorem Muzeum Miasta Gdyni.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Ja również.